Błonnik pokarmowy to jest jeden ze składników naszego jedzenia, który może mieć bardzo duży wpływ na nasz poziom cukru, poziom insuliny, a co za tym idzie i masę ciała. Często jego wpływ i obecność w diecie są niedoceniane tak jak powinny, a często też nie wiemy, jak zabrać się za zwiększanie jego ilości w naszych dietach. Zaleca się spożywanie go w ilości dwudziestu pięciu gramów na dobę, co nie jest takie proste, jeśli nie wiemy, w jakich produktach on jest. W tym filmie mam dla Was dziesięć produktów, które dostarczą znaczącej ilości błonnika pokarmowego i jednocześnie będą odpowiednie dla osób chorujących na cukrzycę czy też mających insulinooporność. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie słodzę.
Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. O błonniku powiedziałem już sporo na swoim kanale. Nie chcę tutaj się powtarzać, żeby po prostu nie tracić Waszego czasu. Tak w skrócie powiem tylko, że dostarczanie w diecie błonnika pokarmowego może mieć następujące zalety. Posiłki bogate w błonnik powodują, że jedzenie ma większą objętość. To daje nam większe uczucie sytości, dzięki czemu możemy jeść mniej i mieć mniejszą skłonność do podjadania. Błonnik wspomaga perystaltykę jelit. Błonnik przyczynia się pośrednio do obniżania złego cholesterolu. Błonnik obecny w jedzeniu opóźnia opróżnianie żołądka, co przyczynia się do mniej gwałtownego wzrostu poziomu cukru po posiłku. No i to ma szczególne znaczenie dla osób z cukrzycą. Mam nadzieję, że te zalety przekonują każdego, dlatego teraz powiedzmy sobie, gdzie ten błonnik znajdziemy. Maliny. Maliny to jedno z niewielu owoców, które mają aż tyle błonnika pokarmowego, więc nie mogło ich tutaj zabraknąć. W stu gramach malin jest go aż siedem gramów. Maliny warto jeść między innymi przez obecność witaminy A czy witaminy E, a także kwasu foliowego, potasu, wapnia, fosforu, magnezu czy po prostu ich smaku. Maliny mają stosunkowo niewiele węglowodanów przyswajalnych, bo około pięć gramów na sto gramów produktu, a indeks glikemiczny malin jest niski i wynosi dwadzieścia pięć. Niekoniecznie warto jeść maliny samodzielnie, bo w większych ilościach mogą mimo wszystko mieć dość duży wpływ na poziom cukru. Warto je potraktować jako taki fajny dodatek do dań na słodko, bo tak jak mówiłem, są dobrym źródłem błonnika pokarmowego. Porzeczki. Porzeczki to podobnie jak maliny bardzo dobre owocowe źródło błonnika pokarmowego. Jest go około siedem gramów w stu gramach produktu. Porzeczki mają jednak nieco więcej węglowodanów przyswajalnych niż maliny, bo piętnaście gramów. Mają jednak niski indeks glikemiczny, bo szacowany jest on na dwadzieścia pięć.
Porzeczki warto jeść również ze względu na obecność w niej witaminy C, witaminy E, a także wapnia, potasu czy też magnezu. Błonnik witalny. Błonnik witalny nazywany jest naturalnym suplementem diety, ponieważ jest tak naprawdę niczym więcej jak mieszanką łuski babki jajowatej i nasion babki płesznik w proporcji jeden do czterech. W takiej mieszance mamy aż siedemdziesiąt siedem gramów błonnika pokarmowego na sto gramów produktu. Jak widzicie, w porównaniu do innych produktów to jest bardzo, bardzo dużo. Poza tym w babce mamy trochę białka, tłuszczu i dosłownie kilka gramów węglowodanów przyswajalnych. Powiem Wam, że początkowo ten film, który teraz oglądacie, miał być wyłącznie o babce płesznik, ale zdecydowałem się na nieco inną formę. Mimo tego o tym produkcie mogę powiedzieć sporo dobrego. Przede wszystkim, że jest to świetny, bardzo uniwersalny dodatek do potraw i będę go mocno polecał każdej osobie chorującej na cukrzycę, mającej insulinooporność czy też stan przedcukrzycowy. Jak możecie wiedzieć, prowadzę swoje wydawnictwo, w którym pojawiają się co jakiś czas książki kucharskie skierowane do osób z cukrzycą. Tworzę je we współpracy z dietetyczkami. Niedawno premierę miała książka trzydzieści przepisów low carb, w której mamy dla Was przepisy na śniadania, obiady i kolacje niskowęglowodanowe. A dlaczego o niej mówię? Ano dlatego, że znajdziecie w niej pięć razy babkę płesznik jako jeden ze składników. Dokładnie w omletach na słodko i na wytrawnie, w jogurcie z bakaliami, w makaronie z suszonymi pomidorami czy też w pizzy. Babkę płesznik możecie kupić w niektórych marketach, w aptekach albo w niektórych sklepach ze zdrową żywnością. Było dla nas bardzo ważne, żeby nasze przepisy były bogate w błonnik pokarmowy, no bo na diecie niskowęglowodanowej, gdzie odpadają popularne źródła błonnika, jak choćby chleb pełnoziarnisty, kasze czy ryż, trzeba mocno zadbać jednak o to, żeby ten błonnik się pojawiał. Jeśli, moi drodzy, jesteście zainteresowani tymi książkami elektronicznymi z przepisami, o których mówię, to link do sklepu zostawiam Wam w opisie tego filmu oraz pod filmem w pierwszym komentarzu. Polecam bardzo, bardzo mocno. Słonecznik. Słonecznik to jest kolejne bardzo fajne źródło błonnika pokarmowego, ponieważ jest go sześć gramów na sto gramów produktu. Poza tym słonecznik to jest przede wszystkim źródło tłuszczu i białka, których mamy odpowiednio czterdzieści trzy i dwadzieścia dziewięć gramów na sto. Rzecz jasna jest też sporo węglowodanów, bo osiemnaście gramów na sto gramów produktu. Słonecznik jemy jednak zazwyczaj jako dodatek, więc ciężko przesadzić z jego ilością. Ja dosypuję sobie go zazwyczaj do sałatek, bo nadaje fajnego, takiego ciekawego smaku, no i do tego dostarcza nieco błonnika. Przepis na świetną pastę słonecznikową znajdziecie też w moim e-booku, tym razem z przepisami na śniadania. Orzechy włoskie.
To jest kolejne bardzo dobre źródło błonnika pokarmowego. Orzechy włoskie w stu gramach mają go około siedmiu gramów. Są one też źródłem zdrowych, wielonienasyconych kwasów omega trzy i sześć. Orzechy to też białko, którego orzechy włoskie dostarczają nawet piętnaście gramów na sto gramów produktu. Są też źródłem kwasu foliowego, magnezu czy też miedzi. Dla mnie orzechy włoskie to jest bardzo fajna, chociaż oczywiście kaloryczna forma przekąski. W moim e-booku z przepisami low carb mamy fajny przepis na kanapki z twarożkiem orzechowym i go też bardzo mocno Wam polecam. Siemię lniane. Następny produkt, który naturalnie mocno Wam polecam, to jest siemię lniane, czyli po prostu nasiona lnu. One w stu gramach mają sporo, bo osiemnaście gramów błonnika. Do tego jest też dużo tłuszczu, białka i siedemnaście gramów węglowodanów przyswajalnych. Siemię lniane, poza tym, że jest źródłem błonnika pokarmowego, dostarcza nam też szeregu witamin z grupy B, ale również A, C, D, E, K, czy też kwasu foliowego, fosforu, magnezu, sodu, czy też potasu. Siemię lniane można jeść na wiele różnych sposobów. Jeden z nich znajdziecie też już we wspomnianym wcześniej e-booku z przepisami low carb. Mamy tam, wyobraźcie sobie, zdrowszy odpowiednik owsianki, ale z siemieniem lnianym, czyli siemiankę. Jest prosta i szybka w przygotowaniu i jednocześnie przyjazna dla naszego poziomu cukru. My proponujemy jeść ją z truskawkami, ale z innymi owocami jagodowymi też będzie dobra. Siemię lniane może też znaleźć się choćby w jogurtach, w sałatkach czy też w koktajlach. Nasiona roślin strączkowych. Kolejnymi bardzo cennymi źródłami błonnika są nasiona roślin strączkowych. Można tutaj wymienić kilka najbardziej popularnych. Groszek sześć gramów błonnika na sto, fasola czerwona pięć gramów błonnika na sto, fasola biała szesnaście gramów błonnika na sto, czy też ciecierzyca, która ma około osiem gramów błonnika pokarmowego na sto gramów produktu. Każdy z tych warzyw dość szczegółowo omawiałem w poprzednim filmie na moim kanale. Wymieniałem tam najlepsze warzywa dla osób dbających o poziom cukru i poziom insuliny. Zapraszam serdecznie do nadrobienia, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Moi drodzy, zawsze kiedy przygotowuję zestawienie produktów polecanych w tak zwanej diecie cukrzycowej, ja utwierdzam się w przekonaniu, że taka dieta może być po prostu różnorodna i smaczna i wcale zdrowe odżywianie nie musi być dla nas męczarnią. Jeśli szukacie gotowych rozwiązań, czyli przepisów, które można łatwo i szybko przygotowywać na co dzień, to przypominam raz jeszcze o książkach z przepisami, które wydaję. Link do sklepu znajdziecie w opisie tego filmu oraz w pierwszym komentarzu. Zapraszam. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, a ja jak zawsze życzę Wam dobrych cukrów. Cześć!